Witam w kolejnym filmie, cześć. Kolejny etap, kolejne postępy na budowie. Mamy już zaczętą teriwę. Jedno pomieszczenie praktycznie mamy zrobione. Salon, jadalnia i kuchnia. Także jest podstemplowane, są ułożone belki, pustaki. Zajęło nam to właściwie jeden dzień. Jest dzisiaj pierwszy dzień, odkąd zaczęliśmy szalować strop i właściwie układać, tak? Bo przypomnę, że nie murujemy kształtek wieńcowych, tylko po prostu szalujemy z desek wieńce. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda u nas. Tutaj za mną górą widzicie, mamy zaczęte przy wejściu do domu. I tutaj są belki 3,20. Tam dalej już za schodami w pokoju będą 4-metrowe, znaczy 3,80 w projekcie są, ale przyszły nam 4-metrowe, bo to wiecie, fabryka tak robi, że mają stopniowanie co 20 cm i dokładnie w projekcie było chyba 3,84 czy jakoś długość tych belek. Nie, no to nie zrobili na 3,80, tylko na 4 metry już po prostu. No i zrobimy tu. W kolejnym pomieszczeniu tu mamy garaż. W garażu są długości belek 3,40 i w kotłowni 2,80. Także to już krótkie belki, to będziemy tylko środkiem stemplować. Mamy właśnie, tak jak widać, stemplami podstemplowane co kawałek te deski. Deska tak wystaje ponad mur, co nie jakbyśmy robili wieniec opuszczony. Też przez śrubami dziesiątkami mamy złapane te deski z obu stron, co nie? No i tak to się trzyma. Tu jest szefowa. Podstemplowane, to pomieszczenie już prawie na gotowo. Właściwie tam zbrojenie wieńce mamy też już powkładane. Środkiem podstemplowane. Tutaj przyświty jeszcze delikatne są, ale to się jeszcze będzie dopieszczać, żeby wiadomo, tutaj idzie żebro rozdzielcze środkiem też. Jeszcze zbrojenia żebra nie dawałem, bo tutaj mamy taką lukę. Ta luka wychodzi nam w miejscu, gdzie na poddaszu będzie przez całą tą długość ścianka działowa, takie Z nawet ze ścianki działowej i właśnie będziemy tutaj to szalować i zrobimy taką belkę żelbetową po prostu i żeby było wzmocnienie. Powiem Wam szczerze, pustaki nawet nie pękają, ale dajemy w razie W deski. Staramy się chodzić po deskach.
No ale nawet są dość wytrzymałe, póki co pękł tylko jeden. Jeden był pęknięty na palecie od razu, a jeden pękł w trakcie układania. Dobra, tutaj jak widzicie jest zbrojenie podciągu. 4 pręty dołem FI 14, 2 górą. Wchodzą w wieniec, tutaj będziemy dawać jeszcze elki. Dodatkowo właśnie nad tym oknem, bo nie laliśmy nadproża żelbetowego, dałem w wieńcu, dodałem jeszcze w wieńcu dwa półtora metrowe pręty, dwunastki. No i mam nadzieję, że to wszystko będzie git. Także nic z tym się nie będzie działo. Zobaczymy, ile jutro damy radę zrobić. Tam dawaliśmy sobie już na wieńce zbrojenie. Majster tutaj z pomocnikiem jednym szalował, a my resztę osób, nas było 4, to sobie tutaj układaliśmy te pustaki. Drugi dzień prac przy stropie na budowie. Mamy już praktycznie ułożoną teriwę. O, tam sarenka sobie hasa w trawie. Powrzucane mamy wszystkie wieńce. Tutaj jest kilka belek. Raz, dwa, trzy, cztery belki, właściwie 5, tak? W kupie tutaj będzie na górze ścianka działowa. Tak daliśmy z tego względu, że ponieważ w projekcie był błąd w tabeli z ilością belek o tej szerokości tutaj, co widzicie, 3,20 dokładnie. Na rysunku było 9, a w tabelce pod spodem na ilość do zamówienia było 14. Także jesteśmy <laughs> 5 nam zostało, co nie? No to zamiast kręcić belkę żelbetową, no to daliśmy kilka belek. Jedna przy drugiej. No i tutaj będzie sobie szła ścianka działowa. Tutaj mamy dwie belki przy schodach, z jednej i z drugiej strony. Z tej strony będzie ścianka działowa na poddaszu. Tutaj w sumie chyba nic nie będzie na poddaszu, żadnej ścianki, no ale tak było w projekcie. Przy schodach dwie belki w kupie, tak samo jest przy kominie. Aha, najważniejsze, żeby nie zapomnieć, bo my z początku się walnęliśmy, jak zaczęliśmy układać te pustaki, bo jak są kształtki wieńcowe, co nie, no to kształtka w kształcie litery L, kształtka wieńcowa w kształcie litery L, no to ona ma tą L-kę jakby na ścianie, tak? I jeżeli zeprzemy pustak tym wycięciem o tą kształtkę, no to jakby on się już będzie opierał na ścianie. A przy szalowaniu tutaj właśnie się trochę zapędziliśmy i zaczęliśmy sobie wspierać tym wycięciem na desce, no ale się szybko obcięliśmy, nie? Bo jak zeprzemy sobie o deskę ten pustak tym wycięciem, no to w takim wypadku nam ten pustak jakby jak rozszalujemy, no to wisi w powietrzu, tak? On się nie wspiera, on tam będzie dookoła z wierzchu obetonowany, no ale jednak nam się w wieńcu nie będzie, na wieńcu nie będzie opierał. A tutaj Wam pokażę, myślę, że będzie widać, jak teraz jest. Jest tutaj po prostu dół na belce, tak? Znaczy na desce, a to wycięcie już wchodzi w wieniec. Także jak to zabetonujemy, no to będzie się ten pustak wspierał na betonie w wieńcu. Te rozstawy belek to też są dziwne jak dla mnie, co nie? Projektant projektuje rozstaw, to na przykład jeżeli robi rozstaw od ściany, bo zawsze są osie belek, tak? Jeśli chodzi o rozstaw belek, osie i od ściany jest, daje pierwszą belkę na 60, no to, bo kolejne belki, co nie, jak się daje na 60, belka ma stopkę 12, 12 cm szerokości, no to pomiędzy belkami wtedy jest 60 minus 12, czyli 48 cm, tak? Pustak ma 47, pół centymetra może być luzu, tak tam niby producent pisze, no to jest ok, nie? Tam jeszcze ten pustak ma troszkę luzu pomiędzy belkami i się wspiera. Ale jeżeli od ściany daje 60 belkę, no to wtedy tylko mamy minus 6 cm, nie? No to zostaje nam 54, tak? No i wtedy ten pustek już nie ma się na czym zeprzeć. Także, no i wtedy ten rozstaw się troszkę zmienia, tak? I zaczynają się później przy ścianach robić takie dziury. No i niestety trzeba kombinować. <laughs> Zakończyliśmy teriwę. Mamy już ułożone, wszystko dopieszczone. Jutro będziemy betonować. Majster też skończył dzisiaj schody, szalować i zbroić. Także mamy przygotowane do zalewania. No jedynie jeszcze muszę rano siatkę rozłożyć zgrzewaną przy ścianach, bo już dzisiaj nie daliśmy rady. Teraz znajduję się na schodach zabiegowych. Trochę tutaj stempli widać.
Mamy zbrojenie, zaszalowane schody. No, także tak to się prezentuje. Tutaj mamy przy schodach dwie belki obok siebie. Żebro rozdzielcze, wieńce. Tutaj mamy też wypuszczone słupki na ścianę kolankową. Po 6 słupków na jedną ściankę. Tutaj jest kotłownia. W kotłowni żebra rozdzielczego nie ma, nie było w projekcie, to nie robiliśmy. Tu mamy garaż, żebro jest przez całą długość. No i ułożone pustaki, tak. Mamy elki powiązane we wszystkich narożnikach. Dzisiaj był kierownik sprawdzić, powiedział, że jest ok, że można zalewać. Jedynie tam, no, kazał mi podokładać dystanse w wieńcu pod zbrojenie. Także wszystko jest już porobione. Mamy belkę zrobioną zbrojeniową pod ściankę działową na poddaszu. Tutaj będzie ścianka takie Z jakby, tak ona idzie prosto, kawałeczek jest, później zakręt jakby w prawo, no i z powrotem w lewo, tak, i dalej idzie prosto przez całą długość tego pomieszczenia. No tutaj też mamy drugą belkę przy schodach, tak majster kazał zrobić. Później jest tutaj belka, idzie wieniec. No i tutaj jest zbrojenie dołem, górą. Pręty są puszczone poprzecznie, podłużnie. Zeszło nam jakieś 3-4 dni. Właściwie z Terivą jakieś 2 dni, było nas trochę więcej osób. Także ogarnęliśmy to szybko. Jakieś dobre 2 dni, w porywach do 3 tutaj zeszło majstrowi ze schodami. Także też chwilę to zajęło czasu. Tutaj na żebra rozdzielcze te S-y widziałem, można było kupić na Allegro. Są gotowe, fajne też, powiem szczerze. Ja zdecydowałem się spróbować zrobić je sam. Powiem szczerze, że nie ma żadnego problemu. Dobra, to już na tyle ode mnie. Zapraszam do subskrybowania kanału, śledźcie nas na bieżąco. Trzymajcie się. Cześć!